Cześć, z tej strony Lena Murawska, Czasobalans. Pamiętasz czasobalansowe zasady pracy nad czymś, co dzielisz na części? Najpierw przejrzyj, co już jest zrobione, czyli tak, zapełniam trzecią półkę książek, które mają zostać. Przygotowuję stertę, stosik książek na sprzedaż, ewentualnie jeśli trafię, odkładam do oddania. No i to jeszcze przede mną. Za nami jest półka z miejscem na encyklopedię i słowniki, które tutaj zapewne niedługo się pojawią. Natomiast drugie działanie, które w każdym fragmenciku pracy nad projektem warto wykorzystać, to jest podsumowanie. Podsumowujemy zawsze na końcu odcinka. No to cóż, odcinek około 10-minutowy, minęła minuta, zatem jedziemy dalej. Słownik bohaterów literackich, myślę, że się przyda do szkoły. Odkładam na półkę. To jest coś, co chciałam sprzedać, ale gdy zajrzałam do środka, byłam po prostu w szoku. Wpadł i to na pomysł. Bełkot, ale nowy. Rzekł krytyk tragikowi, że mało śmieszny. Stawiają mi go za wzór. On myśli po naszej myśli. Są tak zabawne sformułowania, że z wielką chęcią zostawiam tę książkę na swojej półce i myślę, że będę do niej wracała. To jest ściąga z życzeń i powinszowań. O, jedna i druga. Bardzo często z niej korzystałam. No teraz już jest internet, więc jest troszeczkę inaczej. A tu sentencje i myśli o człowieku. To są bardzo fajne publikacje, jeżeli pracuje się wśród ludzi. Wiem, jak to brzmi, ale na przykład bardzo przydawało nam się to na etapie pracy w organizacji pozarządowej, gdzie przygotowywało się różne dyplomy, podziękowania, pisało teksty. To są takie uniwersalne rzeczy. Wiem, dzisiaj jest internet, można sobie wszystko znaleźć, ale czasami może po prostu nie trzeba niszczyć sobie oczu. Polacy pod Lenino, sprawdzam. Tak, to jest wyznaczone na sprzedaż. I znowu ulubiona książka mojej mamy, o tym akurat wiem, ale zdecydowałam się ją sprzedać. Dlaczego? To jest Wiersze Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej przepisywał mojej mamie pan, który jej się podobał. W czasach, kiedy mieszkała jeszcze w innym mieście, zanim się przeprowadziła do Bydgoszczy i poznała mojego ojca i były to dla niej bardzo ważne utwory. Myślę, że przygotuję coś na pamiątkę o tej książce, by zachować wspomnienia, natomiast odkładam do sprzedaży. Myślę, że to już jest historia. Ja również przy tym porządkowaniu, w niektórych odcinkach być może widzisz bałagan, chcę pożegnać się na przykład ze swoimi listami od byłych chłopaków. Elf i pierwsza gwiazdka to jest książka, którą syn dostał w szkole w grudniu. Co tutaj mamy? Tutaj mamy wydawnictwo bydgoskie, Strzała Łuczniczki, trasa numer 2. Można wędrować przez miasto, dowiadywać się nowych rzeczy, robić zadania. Bardzo fajna publikacja. Wiesz już, że tematy bydgoskie jako miasto, w którym mieszkam, obecnie są dla mnie ważne. Stanisław Dygat, Jezioro Bodeńskie. Sprawdźmy, cóż tu jest za sytuacja. Tak, to jest książka do oddania. Tu mamy chyba coś Reymonta, o ile dobrze pamiętam. Tak, Reymont, komediantka. Oj, Reymont, komediantka i z tego co widzę, to też jest książka do oddania. Dziennik Gombrowicza. Bardzo fajne. Zainteresowałam się kiedyś bardzo mocno Gombrowiczem, ale to jest publikacja do oddania. Pisma i wiersze prozą Cyprian Norwid. Byliśmy naprawdę dobrze zaopatrzeni w lektury tamtych czasów. No tutaj też jest podpisane, że mama, widzę, że te lata 8-3, 8-6 chciała jak najwięcej mnie zaopatrzyć w książki, że rzeczywiście było ich na potęgę. Jest bardzo dużo tutaj różnych utworów, ale problem, to znaczy tak, jako książki dla mnie, szczególnie później osoby studiującej polonistykę, to było ważne. Natomiast dla wnucząt, gdzie mówimy o różnicy wieku 30 lat, to właśnie przede wszystkim język. Po drugie to, że mamy do czynienia z dużą cyfryzacją, to po prostu zmienia sposób, zmienia potrzeby. O, tak naprawdę. Juliusz Słowacki, jak już wiesz, dzieła Juliusza Słowackiego mam we wspólnej publikacji, zatem to może iść na sprzedaż. Krzewy owocowe. Taka starusia publikacja. Ale widzę, że to też jest do oddania.
Ok. Odkładam na bok. Złota Biblioteka, piątka z ulicy Barskiej. Kazimierz Różniewski. Mam przygotowane oznaczone, że chcę sprzedać. Zatem leci na sprzedaż. Słynne leki antyrakowe Zbigniewa Przybylaka. Jest to publikacja na sprzedaż w kategorii zdrowia. Kolacje u Kowalskich. To jest przygotowane na sprzedaż, ale to jest książka kucharska. Potrawy z jaj, dodatki do zup. Pewnie sobie jeszcze zrobię z tego nagrania. I cóż tu mamy? Juliusz Verne, 2 lata wakacji. Kolejna publikacja tego autora. Też mam oznaczone do sprzedaży. Dobrze, zatem odkładam na półkę jak najbardziej. Będę liczyć na to, że znajdzie się kupiec. Ilustrowany słownik techniczny dla wszystkich. Też oznaczony do sprzedania, jak najbardziej. Myślę, że znajdą się osoby, chociaż ja i męża, i ojca mam ze środowiska technicznego, więc wiem, że jest szansa na takie, na kogoś zainteresowanego. Kolejna książka kucharska, tym razem już ze zdjęciami, nie z... Ojojoj. Ze zdjęciami, a nie tylko z grafikami. Są nawet oznaczenia różnych kompozycji. Jak najbardziej na sprzedaż. Właśnie to też jest jedna z bardziej znamienitych decyzji, to, że chcę wyprowadzić z domu książki kucharskie. Mojler Skąpiec. No to jest podpisana przez mamę książka, ale moja. I to, co mówiłam. Znowu język, wydanie. Teraz te opracowania są zupełnie inne. Jeśli dzieci będą doskonaliły się w tym kierunku, to jak najbardziej. Pasztety, paszteciki i kanapki. Kolejna książka kucharska. Śniadania. Kolejna książka kucharska. O, nawet mamy tabelę, z czym przewertowałam. Proponowane dzienne racje pokarmowe. Są też grafiki, jakieś dialogi. Przestań porównywać moje jedzenie z fotografiami w książce kucharskiej. O, proszę bardzo. Ok. Przyrządzam surówki i sałatki. Kolejna książka kucharska.
Potrawy proste, oszczędne i zdrowe. Następna książka kucharska. Jak najbardziej. Jest jakaś notatka? Przepis. Ok. Dobrze. One wędrują na sprzedaż. Dalej. Tutaj karteczkę podrę. To są zbędne notatki. Idziemy dalej. Czy jeszcze nie? Nie, jest 10 minut, możemy przejrzeć parę książek. Maria Konopnicka, nowele wybrane. No i właśnie, co ja robiłam z Konopnicką? Nie pamiętam. W każdym razie zerknę, cóż tu tutaj jest. A, jest nasza szkapa. Dobrze, Mendel Gdański. Kto wie, jak to będzie wyglądało, zostawię. Kojarzy mi się to z tytułami moich lektur. Co tu jest? Pan Tadeusz Mickiewicza. Nie wiem, czy cokolwiek jeszcze z tych epokowych dzieł zostało w kanonie lektur, ale wędruje na półkę. Grimm, baśnie. Wydanie jeszcze inne. Moje, tak, do niego też często zaglądałam, ale wiesz już, że mam wydanie dwutomowe, więc myślę, że z tym będę mogła się pożegnać. Stara baśń, Kraszewski. No jakoś nie przepadam za Kraszewskim. Tu mam jakąś mapę. Co to jest? Ziemie polskie po Kongresie Wiedeńskim. No dobrze, mamy mapę historyczną. Zostawię ją jak najbardziej. Co prawda tutaj na półce miałam takie różne rzeczy, ale dobrze, schowam między książki, a nie do książki. Dobrze wygląda. 89 rok. Jak najbardziej odkładam na sprzedaż. Mały Książę. Tę książkę dostał syn od jednej z moich koleżanek. Ja nie lubię Małego Księcia. Naprawdę. Wiem, że być może mnie znielubisz, ale nie lubię. Odkładam na razie na półkę dla syna, być może do tego wróci. No i a propos lubię, nie lubię, to coś, co bardzo lubię, czyli Muminki. Ale to jest książka kupiona dla syna. Ilustrowana też ilustracjami autorki. Jak najbardziej zostaje na półce, bo tu nie tylko dzieci mają słabość, ale również rodzice. Dobrze, 12 minut, myślę, że jak najbardziej ok. Zapełniła się trzecia półka. Tutaj troszeczkę zmalało, nad tym trzeba pomyśleć. No a tu trochę na sprzedaż urosło. Także tak to wygląda w tej chwili. No i cóż, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się ciepło, obserwuj Czasobalans. Pozdrawiam, Lena Murawska. Cześć.